Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ghost, a jest to drugi odcinek naszej nowej serii Zagrajmy w Wiedźmin. Od razu na wstępie odpalam stoper i <clears throat> kontynuujemy naszą przygodę. Jak pamiętacie z poprzedniego odcinka mamy wraz z tutaj, nie, to jest Eskel, Semir, Lambert, gdzie on jest? Eee, Nie widzę go tutaj, ale razem z tym, jak on się nazywał? Mm, o, z Leo. Mamy udać się na zwiad do wnętrza twierdzy, zejść do laboratorium i zobaczyć, co knują zły magister z jakimś dziwnym czarodziejem. Dobra, kontynuujemy.
Chciałem ci tylko powiedzieć, że słyszałem wszystkie ballady Jaskra o tobie. Lambert mówi mi, że nigdy nie będę tak szybki jak prawdziwy Wiedźmin, ale dzisiaj na treningu udało mi się go trafić.
Pokonałeś Lamberta?
Ćwiczyliśmy szermierkę na grzebieniu w trakcie tej dziwnej burzy. Lambert się zagapił i przyłożyłem mu z pirueta w brzuch, ale nie spadł i strasznie mnie później zlał.
Kiedyś będziesz dobrym szermierzem.
Wiem, po każdym laniu Lambert mówi mi, że mam potencjał i śmieje się.
<clears throat> Dobra. Schowaj broń, tap. Okej. Okay. W trybie kamery T P. Dobra. No to... Ej, no co jest? O, dobra.
Nie trzeba było zadzierać z Wiedźminem.
No, jedziemy. No, dawaj, dawaj. Nie ma co tutaj zbytnio tym...
Posmakuj wiedźmińskiego miecza.
Yy, zbytnio dokumentowania, ale mogę wam powiedzieć, że Jaskier yy, był, był to i jak widać nadal jest, yy, dobry przyjaciel yy, Wiedźmina, Geralta. Praktycznie w każdą przygodę Geralt zabierał go i razem... Dobra, tryb grupowy. I wie, razem z Wiedźminem i razem z Wiedźminem po prostu podróżował i opisywał wszystkie jego przygody. Dobra. Wow. Jakie te facetki malutkie.
No chodź tu. Jaki skok. Yy, chciałeś coś powiedzieć jeszcze?
Nie pokonasz Wiedźmina.
Dobra. Nie żyją. No to chyba teraz na dół? Tak.
Te schody w dół prowadzą do laboratorium.
Chodźmy.
Hmm.
Czy energia magiczna, którą zaczerpnąłeś z kręgu, wystarczy, by zatrzymać Wiedźminów?
Haha, a marudziłeś, że Savolla zabije wszystkich i nie będziesz się mógł zabawić. Czyżby na widok jednego Wiedźmina i to chyba samego Białego Wilka obleciał cię strach?
Inkryminowany osobnik, notabene uważany za zmarłego, jest znanym mordercą. Chętnie się z nim zmierzę.
Leo, cofnij się. Zapraszam pana magistra.
Haha.
Nie ma na to czasu. Teraz, kiedy panuje nad mocą kręgu żywiołów, nie stanowią żadnego zagrożenia.
Ej, no to zagranie poniżej pasa.
Wracaj do roboty. Mutageny mają być gotowe do teleportu za piętnaście minut, a nasi Wiedźmini nie będą nam przeszkadzać.
Jaki frajer.
Jesteśmy odcięci! Musimy coś zrobić!
Bariera magiczna wygląda na solidną. Potrzebujemy pomocy Triss.
Okradają nas na naszych oczach. Geralt, przecież możesz odblokować przejście na górę znakiem.
Znakiem?
Aardem. Ja nie mogę, odkąd połamałem palce na mordowni. Nie mogę, nie zginają mi się. Po prostu uderz Aardem w tę stertę gruzu.
Właśnie widzę, jak się nie zginają.
Nie pamiętam, jak składać znaki.
Chodźmy do kręgu żywiołów. To potężne miejsce mocy, w którym Wiedźmini uczą się znaków. Musimy spróbować.
Chodźmy.
Tak, i tutaj teraz mamy właśnie pokazane... Yy, znaki będą nam pokazane. Jeden z nich właśnie art. Co to? Trzy krzesiwa. Yy, więc tak, ard jest to znak używany przez Wiedźminów do odpychania przeciwników i ich ogłuszania. Dziękuję, do widzenia. Nie żartuję. Więc chodźcie. Dobra. Kręg, krąg szeptu kamienia.
Udało się?
Rozwalmy tę kupę gruzu.
Wiedziałem, że ci się uda.
Wracajmy na górę, bo jeszcze Lambert sam zabije przerazę.
Mhm. Mhm, znak ard. Telekinetyczne zaklęcia. Branie przeciwników. Prawy przycisk myszy. A, dobrze. Czyli prawy przycisk myszy. Mhm, okej. Jak widzicie, pokazało nam się ikonka tego znaku na dole. W, po lewej stronie na dole ekranu. Będziemy, ich będziemy mieli więcej, chyba z pięć, gdzieś tak około. O, proszę.
Czego się dowiedzieliście? Kiedy zeszliśmy, bandyci przeszukiwali laboratorium. Mag wykorzystał moc kręgu żywiołów do stworzenia magicznej bariery.
Dżuma, syfilis, Franca i trąd, jesteście jak dzieci! Dlaczego nie powiedzieliście mi o kręgu?
Triss, dziecinko, myśleliśmy, że to nic ważnego.
Jeśli ten mag dostroił się do kręgu, będzie mógł stworzyć stabilny portal. Następnie przenieść się razem z całym waszym sprzętem w dowolne miejsce na kontynencie.
Popełniliśmy błąd. Wybacz nam, ale sama mówiłaś, że ten mag jest niegroźny.
Mówiłam, że go nie znam. Uważam, że w tej sytuacji powinniśmy przede wszystkim spróbować ochronić laboratorium.
Znowu panikujesz, Marigold. Poza tym wiemy, jak bardzo chciałabyś zobaczyć wiedźmińskie tajemnice.
Vesemirze, jeśli ten dureń się nie zamknie, nie ręczę za siebie.
Ach te
Dość tego! Lambert, przestań mówić do Triss po nazwisku i okaż choć odrobinę szacunku.
przepychanki.
Triss, nie gniewaj się, ale jeśli teraz pobiegniemy do laboratorium, będziemy odcięci. Znamy się na wojaczce.
Może się rozdzielimy.
Geralt ma rację, powinniśmy się rozdzielić. Trzeba zabić przerazę i nie dopuścić, by okradziono laboratorium. Kto gdzie idzie?
Idę na dół. Tylko ja mogę się przebić przez blokadę.
Ja też.
Vesemirze?
Ktoś musi się zająć przerazą i Savollą. Zostaję. A ty, Geralt, co zamierzasz? To ważna decyzja. Oboje możemy potrzebować twojej pomocy.
Hmm. Zostać z Vesemirem i pokonać przerazę? Czy iść z Triss do laboratorium? <laughs> Idę z Triss.
Idę z Triss. Laboratorium jest ważniejsze.
Ja też.
Zatem postanowione. Eskel i Lambert zostaną ze mną.
Uwaga! Savolla aktywował zaklęcie, zaraz coś się wydarzy.
Czujecie? Ziemia drży.
Zaraz się przebiją.
Ła.
Musimy chronić laboratorium.
To lecimy. Mam nadzieję, że sobie poradzą.
Za chwilę czeka nas ciężka walka. Mam dla ciebie eliksir. Wiedźmini nazywają go puszczyk. Regeneruje wytrzymałość. Bardzo przydatny w walce z magiem.
Dzięki. Ruszajmy.
Mhm. Dobra, czyli mamy skółka, puszczyk. A dobra. No to jedziemy.
Nie pozwolę wam pokrzyżować planów mojego mistrza. Zaraz przyzwę potężnego demona, który wypruje z was flaki.
Blefuje. Jest wyczerpany po teleportacji. Mocy starczy mu najwyżej na magiczne światełka.
Idź. Zajmiemy się nim i dołączymy do ciebie, zanim rozproszysz barierę.
Hmm.
Nie doceniła mnie. Teraz energia moich ludzi mnie wzmocni.
What?
Nikt nie podskakuje salamandrze! Nikt!
Dobra, nie żyję. Przestań mnie bić. Muszę zabić twoich kumpli. No. Nie. Geralt. Nie denerwuj mnie. Dobra, wiem. Aha. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tu. Sam jesteś. No, bij go! Kurde, Geralt. Gdzie on jest? Tu! Mm. No, za szybko. Już? O! <laughs> Nie sądziłem, że to tak szybko pójdzie.
Wszystko w porządku? Jesteś cały?
Tak. Jeśli to były tylko magiczne światełka, to wolę nie wiedzieć, co zrobi naprawdę potężny czarodziej.
Chciałem pomóc, ale nie mogłem się przedostać przez ten dziwny krąg.
Ważne, że Savolla gryzie ziemię.
Musimy pomóc pani Triss w laboratorium.
Tak, ruszajmy.
<laughs> Jak mu się dziwnie ręce ułożyły. <laughs> Cześć Savolla, co tam u ciebie słychać? Matko, ręce mu po prostu do ciała weszły. O, Dobra, co tu masz? Redański lagier, słaby alkohol, szafir, wartościowy saletra, proch, dwanaście orenów. Okej. No to co? No to lecimy, nie? Mm. A, dziwne, to nie ma przeciwników. <gasps> Triss!
Plądrują laboratorium. Ten drugi mag jest... Ach, nie doceniłam go. Śpiesz się!
No to lecimy. Dobra, szybko. Trzeba pomścić Triss. Czy tam... O! Mam nowy poziom.
Znalazłem. Teraz mamy już wszystko.
Epickie wejście.
Magister, zajmij się tymi wiedźminami.
Podobno Wiedźmini odbijają pociski w locie.
O, Leo próbuje go skrzydlić.
Sprawdźmy.
Leo, stój!
Wiedziałem, że z tym odbijaniem pocisków to bójda.
A żeby cię... Nie.
Co się stało?
Ma strzaskane żebra i przebite płuco. Umiera.
Trzeba mu podać dekokt Rafarda Białego.
Trzymaj się, Leo.
Gdzie to jest? Nie mogę znaleźć!
Vesemirze, Leo nie żyje.
Nie.
Jak to się stało?
Nie.
Próbował zaatakować magistra. Nie zdążyłem.
Nie obwiniaj się, Geralt. Wszyscy jesteśmy tak samo winni. Triss ledwo uszła z życiem, walcząc za nasze sprawy. Nastały złe czasy dla Wiedźminów. I coś mi mówi, że będzie coraz ciężej.
Zabiję magistra, nie.
Na górze jest już bezpiecznie?
Już nie żyje.
Względnie. Na górnych poziomach kręcą się jeszcze niedobitki, ale zajmiemy się nimi później. Wyglądasz na zmęczonego. Odpocznij. Stanę na straży i zajmę się Leo.
Zabiję magistra. I tego drugiego czarodzieja też. Tak, po całości, bo, bo mam brzydką twarz. <laughs> Zabiję go za to. Dobra, medytacja. Masz medytacji podczas dialogu. Mhm. A, przepraszam. Zdobyłem talenty. Mhm. Okej, dobra. O, ale fajne. Mam trzy talenty brązowe. Od poziomu postaci plus jeden. Srebrne będę zdobywał od piętnastego. Od trzydziestego złota. No to nieźle. Począt... Ranga początkujący Wiedźmin. Style stalowe, siła, zręczność, wytrzymałość, inteligencja. Style srebrne, stalowe, znaki, ardy mamy jak na razie tylko. Mam, jak widzicie, dobrze mówiłem, jest pięć znaków. Hmm, no cóż, ja sobie poczekam z rozdaniem z talentów. Pomedytujemy sobie do południa, to są dwie godziny. Hmm, co my tu mamy? Dziennik. Obrona Kaer Morhen, śmierć Leo. Mhm, muszę jeszcze sprawdzić, czy wszyscy mają się dobrze. No okej, medytujemy. No okej, widzę, widzę, że minęły dwie godziny.
Brakuje tylko maga, który by to obsłużył.
Co to jest? Szczerze nie wiem. O, szafa. Mm. O, jaskółka, świetnie. Weźmiemy sobie. Vesemirze.
Kiedy spałeś, był tu Eskel. Triss nadal jest nieprzytomna, ale jej stan jest stabilny.
Całe szczęście.
Podjąłem decyzję, wilku.
Opuszczamy Kaer Morhen. Nic już nas tutaj nie trzyma.
Rozumiem.
Zanim wyjedziemy, trzeba pochować Leo i poczekać, aż Triss dojdzie do siebie.
Bandyci.
Tak, trzeba się z nimi rozprawić. Powinniśmy też sporządzić eliksir leczniczy dla Triss.
A kto to tam leży z tyłu?
Trudno będzie znaleźć składniki, tutaj nie zostało nic pożytecznego.
Zajmę się tym. Jak mam wykonać eliksir?
Lambert da ci recepturę i powie, gdzie szukać składników. Teraz opiekuje się naszą dzielną czarodziejką.
Lambert? Myślałem, że jej nie lubi.
Chyba ma wyrzuty sumienia. Zapewniam cię, że kiedy Triss otworzy oczy, pierwsze co usłyszy, to coś w stylu: wreszcie się obudziłaś, Marigold. Lambert już taki jest. Bierzmy się do roboty. Przyjdź do mnie potem, to nauczę cię pozyskiwania składników z potworów. Będę w głównej sali.
Dobra.
Dobrze.
Okej. Dziennik, tak, okej.
Też kiedyś leżałem na tym stole.
Na tym stole? Na tym? Czy... Eee, <laughs> okej. Kilka, muszę coś jeszcze jedną rzecz sprawdzić w opcjach, bo coś mi tutaj... Nie, no jest dobrze. Hmm, nie, może mi się tylko wydaje.
Mchy i trawy. Od samego zapachu kręci się w głowie.
Mmm, ciekawe co za trawy tu mają. Dobra, wychodzimy. Już obadaliśmy chyba wszystko. Hmm, kilka. Tutaj się altem, tak. To wszystko obadaliśmy, idziemy na górę. Na parter. Dobra. Gadamy sobie z kolegami. O, Lambert.
Geralt, co się dzieje?
Nie mam teraz czasu na opowieści. Muszę zrobić eliksir dla Triss.
Potrzebujesz białej mewy. Powinieneś znaleźć jakąś flaszkę w zbrojowni na pierwszym piętrze. Z pokoju wieczornego, też na pierwszym piętrze, weź kalcium equum. To takie białe kamyki. Znajdziesz je w skrzyni. Mogą się tam kręcić jeszcze jakieś niedobitki, zajmij się nimi. Nie potrzebujemy jeńców. Schody na górę znajdziesz za tymi drzwiami. Chętnie poszedłbym z tobą, ale nie mogę zostawić Marigold. Leży nieprzytomna przy kominku.
No i teraz mamy taki pierwszy, większy dialog. Mm, kalcium.
Kalcium. Hmm, jak ten lek.
Powiedz mi jeszcze raz, gdzie mogę znaleźć kalcium ekwum?
W pokoju wieczornym. W skrzyni.
Pokój wieczorny, skrzynia. Okej. A gdzie mogę znaleźć jakiś dobry alkohol?
Gdzie znajdę alkohol?
Białą mewę znajdziesz w zbrojowni.
A, bo to biała mewa.
Na pierwszym piętrze.
Nie było.
W skrzyni. Pomieszczenie pełne broni i manekinów. Zorientujesz się.
Dobra, czyli zbrojownia, dobra. A i Lambert, I have something to tell you.
Lambert, muszę ci coś powiedzieć.
Co się stało?
Chodzi o Leo. Bandyci zabili go.
Nie był jeszcze gotowy. Zapolujemy na nich, wilku. Pomścimy go.
No to wszystko. Bywaj.
Bywaj.
Mm, mm, aha, czyli tylko podczas medytacji mogę tworzyć eliksiry. Muszę najpierw zebrać potrzebne składniki. Okej. Kuchnia. Dzięki za otwarcie drzwi, Lambert. Co my tu mamy? Beczka. Mm, krzesiwo. Tu, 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 tu. Co my tu mamy? Palenisko. Ej, dobra. Dobra, widzę, że do paleniska możemy podejść tylko z drugiej strony. Kłuciak? No dobra, weźmiemy. Jak widzicie, mamy tutaj w sakwie mamy ograniczoną ilość miejsca. Ale na razie nie mam zbytnio dużo rzeczy, więc weźmiemy to. No i okej. Nie będę zbierał zbytnio dużo jedzenia, bo... Bo to! A, i tu mogę wejść na górę. O! Szybko padł. No chodź. Ach, dobra. Is down. Jeszcze ktoś? No. Dobra. Gdzie jest pierwsze piętro? Chyba tam. I chyba dalej nie wejdę. Wyżej. Dobra, chodzimy na, na pierwsze piętro. Aha. Muszę się jeszcze ten... Muszę się jeszcze przyzwyczaić, jak się tutaj walczy. Co żeś powiedział? Co ty żeś powiedział? To ty pożałujesz. Dobra, ktoś jeszcze? Chyba nie.
Hmm. Co my tu mamy? Pokój, beczka. Saletra. Dobra, weźmiemy saletrę. Ło, ale słońce razi. Skrzynka. Saletra. Znany eliksir. Dobra, weźmiemy. Hmm, coś tu jeszcze? Kolejne niesamowicie świecące po oczach światło. Czy to wszystko? Tak. Dobra. I no i na tym skończymy nasz odcinek. Ja sobie grę zapiszę. No i dobra. Do usłyszenia w kolejnych od-, szczur. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Jeszcze sobie zbierzemy tylko te szczątki. O, oreny. Świetnie. Mamy szesnaście orenów. Świetnie. Bogactwo i burżuazja. O, osiemnaście. Okej. O, jak tam już widzimy kolejnego przeciwnika, tak więc następny odcinek najprawdopodobniej zaczniemy od walki. Więc jeszcze raz. Zapisujemy. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Żegnają Was ja, Ghost i Geralt. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie.